Dobry monitor to podstawa, jeśli pracujemy z edycją czy też tworzeniem obrazów. Jednak samo urządzenie to dopiero początek. Monitor należy jeszcze wyregulować i skalibrować. Specjalistyczny sprzęt to wydatek, ale o jakość wyświetlanego obrazu możemy także zadbać domowymi sposobami. Z pomocą przychodzi nam proste narzędzie wbudowane w system operacyjny Windows 7. Przejdźmy do panelu sterowania, dostępny z poziomu przycisku Start. Ekran, a tutaj znajdziemy narzędzie, którego szukamy. Kalibruj kolor. Aczkolwiek kalibracja to za dużo powiedziane, raczej będziemy mieli do czynienia z regulacją, ale pomoże nam ona ustawić parametry naszego monitora zgodnie z pewnymi standardami. Dzięki temu będziemy mogli poprawniej oceniać to, co widzimy na ekranie. A jeśli u kogoś innego, na przykład nasz projekt będzie wyglądał inaczej, to znaczy, że to już jego problem i także powinien zadbać o regulację monitora. Zaczynamy. Cały proces jest bardzo prosty, wystarczy postępować zgodnie z wyświetlanymi wskazówkami. Przechodzimy dalej. Dobrze jest wcześniej rozgrzać monitor, regulację zaczynamy więc jakieś 30 minut po jego uruchomieniu. Przyda nam się także instrukcja obsługi naszego monitora, chyba że dobrze orientujemy się w pozycjach menu. Dalej. Współczynnik gamma. Parametr gamma ma związek z konstrukcją monitora, a dokładniej ze sposobem, w jaki emituje on światło. Gamma służy do korekcji tego, jak człowiek postrzega zmianę jasności światła. Parametr ten stara się więc pogodzić możliwości elektroniki z możliwościami ludzkich oczu. Zmianę jasności dobrze reprezentuje zwykły gradient. W praktyce dobry monitor wyświetla pełen zakres odcieni, czyli 256 odcieni, od czerni do bieli. Parametr gamma odpowiada za to, w jaki sposób rozłożone są nasycenie i jasność. Choć gorszy monitor nie zawsze wyświetli pełen zakres odcieni. W przypadku złych ustawień oznacza to problemy z kontrastem i jasnością. Obrazy będą albo zbyt blade, albo wypalone. Tak jak wspomnieliśmy, bardzo dużo tutaj zależy od klasy naszego monitora. W większości wypadków dobra regulacja nie będzie niestety możliwa. Poszukajmy w menu monitora opcji gamma. Jeżeli w ogóle ją znajdziemy, to najczęściej będziemy tam mieli kilka opcji do wyboru. Przyjmuje się, że dla systemu Windows gamma powinna wynosić 2,2, ale w tym wypadku nie jest to istotne. Wybierzmy taką wartość, przy której widoczny wzorzec wygląda najlepiej. Teraz chodzi o ustawienie parametru gamma naszego konkretnie egzemplarza monitora. W idealnej sytuacji mamy dostęp do pełnej regulacji z poziomu menu. Najczęściej do wyboru będziemy mieli jednak kilka opcji, np. gamma 1, gamma 2, za którymi kryją się predefiniowane ustawienia. Wybieramy zgodnie z wytycznymi, tak aby w miarę możliwości nie był widoczny punkt znajdujący się w środku. Drugi obrazek pokazuje sytuację idealną. Rozpoczynamy regulację, wybierając przycisk Dalej.
Bardzo ważna sprawa. Regulacji ustawień możemy dokonywać na dwa różne sposoby. Po pierwsze, korzystając z narzędzi oferowanych przez Windowsowski kalibrator. Po drugie, modyfikując wartości w menu monitora. W pierwszym wypadku dokonujemy zmian w tzw. tablicy kolorów naszej karty graficznej. W drugim w tablicy kolorów monitora. Idealna sytuacja to taka, gdy nie będziemy musieli sięgać po suwaki tego typu. To owszem wygodne, ale mniej dokładne niż regulacja monitora. W przypadku parametru gamma możemy nie mieć wyjścia, wtedy oczywiście korzystamy z suwaków. Obserwujemy środek i regulujemy. Kiedy będziemy przynajmniej w miarę zadowoleni, przechodzimy dalej. Do wzorców związanych z parametrami jasność i kontrast. Jeszcze raz dalej. Tutaj nie powinniśmy mieć problemów z opcjami w menu monitora. Zaczynamy od jasności. Jasność monitora to parametr, który określa maksymalne natężenie światła przy emitowaniu obrazu. W tym wypadku także środkowy obraz pokazuje nam, do jakiej sytuacji powinniśmy dążyć. Obrazek testowy nie może być ani za ciemny, ani za jasny. Przejdźmy więc do właściwej części regulacji jasności. Tak jak wspomnieliśmy, tutaj w przeciwieństwie do parametru gamma z pewnością znajdziemy właściwe opcje w menu naszego monitora. Postępujemy zgodnie ze wskazówkami. Litera X powinna być ledwo widoczna, ale jednak wciąż widoczna na tym tle. Koszula natomiast powinna odróżniać się od garnituru. Kolejny parametr to kontrast. Kontrast jest to stosunek największej jasności piksela do najmniejszej. Kontrast z reguły ustawiamy w taki sposób, aby nie męczył oczu. Jest to więc sprawa po części umowna. W tym wypadku zignorowałbym wskazówki i ustawił taki kontrast, który zapewni nam komfort pracy. Wszystko zależy także od oświetlenia w pomieszczeniu z monitorem. Warto jedynie uważać, aby zbyt wysoki kontrast nie doprowadził do sytuacji, w której będziemy mieli problem z odróżnianiem szczegółów obrazu. Po ukończeniu regulacji przechodzimy do kolejnego, ostatniego już kroku. Na szarym tle łatwo dostrzec tak zwane przebarwienia. Kolejny wzorzec pomoże nam dokonać regulacji. Widzimy także różne przykłady przebarwień. Zaczynamy. Przypatrzmy się uważnie. Jeżeli mamy problem z oceną bieżącej sytuacji, możemy pomanipulować suwakami. Celowe przejaskrawienie może nam pomóc. Jeżeli chodzi o przebarwienia, to w takich sytuacjach niezastąpiony jest sprzętowy kalibrator, który dokonuje precyzyjnych pomiarów. W przypadku jego braku pozostaje nam niestety regulacja na oko. W menu monitora szukamy opcji związanych z tak zwaną temperaturą barwową, czyli tak zwanym punktem bieli. Może to dziwne, ale opcje te decydują, jaki kolor będzie miała biel na ekranie. Opcje w menu monitora mogą być określane różnie, np. jako warm, D50, D65 lub 5000K, 6500K, czyli kelwinów. Dobierzmy ustawienia, wspomagając się wzorcem. Jednak nie sięgajmy po wartości wyższe niż D65 lub 6500 kelwinów. Jeżeli trudno nam się zdecydować, wybierzmy 6500 kelwinów lub D65 w zależności od dostępnych opcji.
W niektórych przypadkach monitor umożliwi nam korygowanie poszczególnych składowych RGB. Warto skorzystać z takiej sposobności, także posługując się wzorcem. I kończymy. Możemy jeszcze porównać rezultaty. Przed kalibracją i po. Pozostaje nam wybrać opcję Zakończ. To wszystko. Być może po kalibracji obraz na ekranie będzie w pierwszej chwili nie do przyjęcia, ale to kwestia przyzwyczajenia. Ludzkie oczy bardzo szybko adaptują się do takiej zmiany. Wspomnieliśmy na początku, że współczynnik gamma ma związek także z kontrastem i jasnością. Warto więc jeszcze raz uruchomić narzędzie kalibruj kolor i skontrolować parametr gamma po przeprowadzonej właśnie regulacji.